Przy wieży Babel ludzie mówili, wynoszę się stąd, wyruszali w drogę.
To spread out around the world. God came down, confused the languages at the Tower of Babel.
Rozprzestrzeniali się po świecie, mieli dzieci i wnuki, a w ciągu kilkuset lat napłynęła woda, a oni zostali uwięzieni tam, gdzie są po dzień dzisiejszy.
People said, I'm out of here. They took off, spread around the world, had their kids and grandkids. And over a few hundred years, the water came up and they ended up trapped where they are today. There's a great book about the spreading of populations around the world after the flood.
Jest fantastyczna książka zatytułowana Po potopie, która mówi o tym, jak populacja ludzka rozprzestrzeniała się po świecie, albo książka pod tytułem Od Noego do Abrahama burzliwe lata.
It's Noah to Abram, the Turbulent Years. It's in our catalog. You can order them. So people came across to America from both sides.
Ludzie przemierzyli Amerykę z obydwu stron. Przeszli cieśninę Beringa, kiedy poziom wód był niższy.
Came across the Bering Land Strait, and you can walk from England to Iceland to Greenland to America if the water is lower.
Można było przejść piechotą od Anglii po Islandię, do Grenlandii i do Ameryki.
As the ice caps melt back, they leave behind the obvious features that we see.
Kiedy czapy lodowe topniały, zostawiały po sobie widoczne dla nas cechy.
Yes, there really was an ice age, best explained by the flood.
Tak, epoka lodowcowa naprawdę miała miejsce i potop ją najlepiej wyjaśnia. A potem w czasach Pelega ziemia została podzielona.
And then in the days of Peleg, the earth was divided.
Peleg urodził się sto lat po potopie.
Peleg was born a hundred years after the flood.
Myślę, że jego ojciec nadał mu takie imię, ponieważ coś się zmieniło.
I think his daddy named him that because something had changed. It said there are four theories of what days of Peleg means.
Istnieją cztery teorie na temat tego, co oznaczają czasy Pelega.
What does it mean, divided?
Co to znaczy podzielony?
What was divided?
Co było podzielone?
One theory is the languages and nations were divided at the Tower of Babel.
Jedna teoria dotyczy języków i narodów, które zostały podzielone przy wieży Babel.
Second theory is the continents moved.
Druga teoria mówi o tym, że przesunęły się kontynenty.
I don't buy that one.
Tej nie kupuję.
Third theory is the water came up from the melting ice.
Trzecia teoria mówi, że przyszła woda z topniejącego lodu i podzieliła kontynenty.
That would divide the continents.
I ta teoria jest z tej kategorii, w którą jestem w stanie uwierzyć.
That's probably the one I would fall in the category I would believe. Number four theory is that the land was surveyed.
Czwarta teoria mówi o tym, że ziemia została zmierzona.
There got to be so many people, they said, look, let's, uh, let's just draw some lines on the ground.
Pojawiło się tak wielu ludzi, że powiedzieli, narysujmy linię na ziemi.
Okay, this is my yard, and that's your yard, and let's put a rock right here and a rock right here.
To jest moje podwórko, to jest twoje podwórko. Połóżmy tu kamień i tu kamień.
They started surveying the land and dividing the land up.
Zaczęli wymierzać ziemię i ją dzielić. To jest coś naturalnego.
That's natural.
Kiedy populacja rośnie, trzeba to w końcu zrobić.
You gotta do that eventually as populations grow. So, as the melting ice went into the oceans, the oceans ended up deeper, wider, and colder.
Kiedy więc stopniejący lód znalazł się w oceanach, oceany stały się głębsze, szersze i zimniejsze. Zimna woda wchłania dwutlenek węgla, co zabiera część ochrony przed efektem cieplarnianym i długość życia zmniejsza się.
Cold water absorbs C O two, so that would take away some of the greenhouse protection, and lifespan was shorter.
Najgłębszy punkt w kanale La Manche ma jedynie około czterdziestu sześciu metrów głębokości.
The deepest point in the English Channel is only a hundred fifty feet deep.
To nie jest nawet tak daleko jak stąd do końca sali.
You know, from not even here to the back wall.
I stąd biorą się te pomysły.
So we get this idea is, wow, you know, it's blue, therefore it's water.
Skoro jest niebieska, to musi być woda. Tak, to prawda, ale część z niej jest głęboka, a część niezbyt głęboka.
Yeah, it is, but some of it's deep and some of it's not very deep. I think the flood's the best explanation for that.
Myślę, że najlepiej wyjaśnia to potop.
As the ocean filled in, it would gradually get too full and flow over into the Mediterranean Sea.
Kiedy oceany się napełniły, stopniowo zrobiło się w nich za dużo wody i część wody przelała się do Morza Śródziemnego.
Probably the Straits of Gibraltar were washed out as the water flowed over and backfilled the Mediterranean.
Prawdopodobnie cieśnina gibraltarska zostałaby zmyta, gdyby wody przelały się i znów napełniły Morze Śródziemne. Stałoby się ono zbyt pełne i zalałyby wodą tereny za Sycylią.
Then it got too full and backfilled past Sicily. Maybe that's why they're finding underwater cities.
Może dlatego znajdowane są podwodne miasta.
For the first few hundred years, people were rebuilding their cities in some of these areas, and then all of a sudden the water starts coming up.
Przez kilka pierwszych stuleci ludzie budowali swoje miasta na niektórych z tych terenów, a potem nagle zaczęły przychodzić wody.
Hey, guys, we gotta get out of here.
Hej, musimy się stąd wynosić.
They had to abandon their cities.
Musieli porzucić swoje miasta. Podwodne miasta można znaleźć w kilku miejscach.
Underwater cities are found quite a few places. As the water filled in the Black Sea, they had to abandon the whole civilization there.
Kiedy woda zebrała się w Morzu Czarnym, oni musieli porzucić całą cywilizację.
Underwater cities were found in the Black Sea, under a hundred fifty feet of water.
Podwodne miasta zostały znalezione na głębokości czterdziestu pięciu metrów.
They didn't build them there.
Oni ich tam pod wodą nie wybudowali.
And today, the earth still shows the effects of this flood to remind us God hates sin.
A dziś Ziemia wciąż wskazuje na efekty potopu, aby przypominać ludziom o tym, że Bóg nienawidzi grzechu.
Za każdym razem, kiedy tankujesz gaz, możesz pomyśleć o rety, to jest efekt potopu.
Whenever you're pumping your gas in your car, you can think, boy, this came as a result of Noah's flood. This electricity running these lights here is powered by coal, probably.
Elektryczność, która sprawia, że to oświetlenie tu działa, jest prawdopodobnie zasilana węglem.
They're burning up some of the trees that were growing in the Garden of Eden,
Teraz palą niektóre z drzew, które rosły w ogrodzie Eden w świecie przedpotopowym.
in the pre-flood world.
Za każdym razem, kiedy zobaczycie artykuły w gazetach o kościach dinozaura, to będzie wam przypominać o czasach Noego.
Every time you see articles in the paper about dinosaur bones, it can remind you of the flood in the days of Noah. See, God left enough evidence behind that anybody with a brain can look around and say, boy, God, you hate sin.
Bóg zostawił tyle dowodów, że każdy, kto ma choć trochę oleju w głowie, może spojrzeć i powiedzieć: Boże, Ty nienawidzisz grzechu, lepiej zacznę żyć dla Ciebie.
I better live for you. And Satan has worked very hard to take all of the evidence from the planet that shows God's flood, and he's twisted it around, and he's teaching kids today all this evidence shows evolution.
A szatan pracuje bardzo intensywnie, żeby usunąć z planety wszelkie dowody, które wskazują na potop. I on wszystko poprzekręcał i dziś uczy dzieci. Wszystkie dowody wskazują na ewolucję.
He's taken what God has created as, as evidence and twisting it around.
Szatan bierze jako dowód to, co Bóg stworzył i przekręca to.
I want to leave you, uh, leave you with this fossil in, in your mind here.
Pozostawię was z obrazem tej skamieliny w waszych głowach. To jest skamielina ryby, która połyka inną rybę.
This is a fossil of a fish swallowing another fish. Either that or the little one is a dentist.
Ta albo ta malutka, któraś z nich jest dentystą.
I don't know.
Nie wiem.
Okay. But neither one thought they were gonna die that day.
Ale żadna z nich nie sądziła, że tamtego dnia umrze. Ta duża połknęła tą małą w połowie i nadszedł potop.
The big one had the little one halfway down, and the flood came, and the mud probably covered them up, and they, they died.
Muł prawdopodobnie je przykrył i one umarły.
The Bible says it's appointed unto man once to die, but after this the judgment.
Biblia mówi, a jak postanowione jest ludziom raz umrzeć, a potem sąd.
Harry Truman lived right on the side of Mount Saint Helens.
Harry Truman mieszkał dokładnie na zboczu Góry Świętej Heleny. Tim Barnes, mój przyjaciel z Saint Louis, jestem w każdą środę rano w jego programie Tim and O Show, powiedział mi, jak świadczył Harry'emu i chciał, aby ten był zbawiony, ale Harry nie chciał posłuchać.
Tim Behrens, a friend of mine from, uh, Saint Louis, I'm on their show every Wednesday morning, the Tim and Al Show. He told me he witnessed to Harry and tried to get him saved, and Harry wouldn't listen.
Harry przeklinał i pomstował.
Harry cussed and swore, and he said, I, I, he listened, but he, he, did, he did not get saved.
Słuchał, ale nie chciał się nawrócić.
Well, the officials came in and said, Harry, you live right on the side of Mount Saint Helens.
Przyszły władze i powiedziały: Harry, mieszkasz na zboczu góry Świętej Heleny, wulkan wybuchnie.
This volcano is going to explode. We would like you to move.
Chcemy, żebyś się przeprowadził.
Harry said, I've been living here all my life, and I'm staying right here.
Harry powiedział: mieszkam tu całe życie i tu zostanę. I tak zrobił, został tam.
And he did. He stayed right there. He died.
Zginął. Harry to jeden z tych, których nigdy nie odnaleziono po wybuchu.
Harry's one of those they never found after the explosion. Isn't that stupid to live on the side of a volcano that's about to explode and refuse to move?
Czyż to nie jest głupie, żeby mieszkać na zboczu wulkanu, który ma wybuchnąć i nie zgodzić się na przeprowadzkę? On nie posłuchał ostrzeżenia.
Wouldn't listen to the warning. You know, it's just about as stupid to know, hey, God sent his angels and his messengers and his Bible and says, hey, this world's gonna be destroyed.
To jest tak samo głupie, jak wiedzieć o tym, że Bóg posłał swoich aniołów, swoich posłańców i Biblię i powiedział: ten świat ulegnie zniszczeniu, lepiej się ratujcie.
You better get saved.
A ludzie mówią: nie chcę się ratować, zostanę tutaj i nigdzie się nie ruszam.
People say, I don't want to get saved. I'm staying right here.
Są niemądrzy, Harry.
Duh, you're as dumb as Harry.
Powinniście oddać wasze serca Panu i być zbawionymi.
You ought to give your heart to the Lord and get saved, okay? Harry refused to accept Christ.
Harry odmówił przyjęcia Chrystusa.
As far as we know, he's in hell today.
Na ile wiemy, jest dziś w piekle.
I mean, I hope not, but that's as far as we know.
Mam nadzieję, że nie, ale na ile wiemy, tam właśnie jest.
The Bible says he that hath the Son hath he that hath not the Son hath not life.
Biblia mówi, ten, który ma syna, ma życie, ten, który nie ma syna, nie ma życia.
God is not willing that any should perish.
Bóg nie chce, aby ktokolwiek zginął.
If you're here today and you're not saved, God wants you to be saved.
Jeśli jesteś tu dziś, a nie jesteś zbawiony, Bóg chce cię zbawić. On chce przebaczyć ci grzechy i kiedy umrzesz, zabrać cię do nieba.
He wants to forgive your sin, take you to heaven when you die.
A jak było za dni Noego, mówi Biblia, tak będzie i za dni Syna Człowieczego.
But just like it was in the days of Noah, the Bible says, so shall it be when the Son of Man comes back. They were eating and drinking and marrying and giving in marriage, and they don't care.
Jedli, pili, żenili się i wychodzili za mąż i było im wszystko jedno. Tak samo jest dzisiaj.
Got the same thing today. Until the flood came and took them all away.
Aż do dnia, kiedy Noe wszedł do arki i nastał potop i wytracił wszystko.
So shall the coming of the Son of Man be.
Tak też będzie w dniu, kiedy Syn Człowieczy się objawi.
Jesus is coming very soon.
Jezus wkrótce powróci.
We must all appear before the judgment seat of Christ.
Albowiem my wszyscy musimy stanąć przed sądem Chrystusowym.
Knowing, therefore, the terror of the Lord, persuade men.
Wiedząc tedy, co to jest bojaźń pańska, staramy się przekonywać ludzi.
I'd recommend that you get busy and say, God, use me for something.
Polecam wam, abyście się czymś zajęli i powiedzieli: Boże, użyj mnie do czegoś, chcę kogoś przekonać do pójścia do nieba.
I want to persuade somebody to go to heaven. He's coming quickly.
On wkrótce powróci. Co robisz ze swoim życiem?
What are you doing with your life?
Jeśli chcesz być zbawiony, jeśli chcesz, aby ktoś wyjaśnił ci, w jaki sposób dostać się do nieba, przy końcu tego D V D będziemy mieli zaproszenie, żeby pokazać wam, co Biblia mówi o tym, jak możecie dostać się do nieba.
If you want to be saved, if you want somebody to explain to you how to go to heaven, we'll have an invitation at the end of this tape to show you what the Bible says, how you can go to heaven. I hope you've enjoyed this video series on creation, evolution, and dinosaurs. Much more important, though, than knowing all the truth and facts about science is to know the truth about whether you're going to heaven or not.
Mam nadzieję, że podobał ci się ten wykład. Ważniejsze od faktów naukowych jest jednak to, czy pójdziesz do nieba.
If you've never trusted Christ as your Savior, uh, let me explain quickly what you need to do to go to heaven.
Jeśli nigdy nie zaufałeś Chrystusowi jako swojemu Zbawicielowi, wyjaśnię ci, co masz zrobić, żeby pójść do nieba.
The Bible says we're all sinners.
Biblia mówi, że wszyscy jesteśmy grzesznikami.
We've all broken God's laws.
Wszyscy złamaliśmy Boże prawo, byliśmy nieposłuszni Stwórcy, robiliśmy niegodziwe rzeczy, jesteśmy grzesznikami.
We've disobeyed the Creator. We've, we've done wicked things. We're sinners. Some are worse than others, at least in man's eyes, but we've all broken God's laws.
Niektórzy bardziej niż inni, ale wszyscy złamaliśmy Boże prawo.
And the Bible says you have to repent.
Biblia mówi, że musisz pokutować. Słowo pokutować znaczy odwrócić się, właściwie znaczy dwie rzeczy.
The word repent means to turn. It actually means two things, to turn from your sin and to turn to God.
Odwrócić się od grzechu i zwrócić się do Boga.
God's looking for a change in your attitude where you say, Lord, I don't want to do wrong anymore.
Bóg wypatruje zmiany w twoim nastawieniu. Chce, byś powiedział: Panie, nie chcę więcej czynić zła.
I'm sorry I've offended you. I want to do right.
Przepraszam. Chcę robić to, co dobre.
And you turn from sin and you turn to God and say, God, would you please forgive me?
Odwróć się od grzechu i powiedz: Boże, proszę, przebacz mi, zbaw mnie.
Would you save me? The Bible says in Romans chapter three, verse twenty-three, that all have sinned and come short of the glory of God.
Biblia mówi w liście do Rzymian trzy dwadzieścia trzy, że wszyscy zgrzeszyli i brak im chwały Bożej.
You need to admit you're a sinner.
Musisz przyznać, że jesteś grzesznikiem. Po drugie, Biblia mówi w liście do Rzymian sześć dwadzieścia trzy, że zapłatą za grzech jest śmierć.
Number two, the Bible says in Romans six twenty-three, the wages of sin is death. We deserve to die and go to hell because of our sin.
Zasługujemy, by umrzeć i pójść do piekła z powodu naszego grzechu, ale Jezus umarł za nas.
But Jesus died for you. He loves you. He wants you to come to heaven.
On cię kocha i chce, żebyś poszedł do nieba.
And anybody that will ask him for the free salvation, God will give you the gift of eternal life, it says in Romans six twenty-three.
Każdy, kto poprosi go o zbawienie z łaski, otrzyma dar wiecznego życia, tak jak czytamy w liście do Rzymian sześć dwadzieścia trzy. To prezent.
It's a free gift. And it says in Romans chapter ten and verse thirteen, whosoever shall call upon the name of the Lord shall be saved.
W liście do Rzymian dziesięć trzynaście napisano: każdy, kto wezwie imienia Pana, będzie zbawiony.
If you would just call and say, Lord, I'm a sinner, would you please forgive me?
Jeśli tylko zawołasz: Panie, jestem grzesznikiem, proszę przebacz mi, On da ci dar wiecznego życia.
Ask him. He will give you that free gift of eternal life. Why don't you just pray with me right now and you receive Christ as your Savior.
Może pomodlisz się ze mną i przyjmiesz Chrystusa jako swojego Zbawiciela.
There's no magic words.
Nie ma żadnych magicznych słów.
God's looking at your heart. But if you can say this and mean it, God will forgive you.
Ważne jest to, co masz w sercu. Jeśli pomodlisz się szczerze, Bóg ci przebaczy.
Just say, Dear Lord Jesus, I know that I'm a sinner.
Powiedz po prostu: Panie Jezu, wiem, że jestem grzesznikiem, złamałem Twoje prawo.
I've broken your laws.
I'm sorry. Please forgive me.
Przepraszam, przebacz mi, zmyj moje winy swoją krwią, wybacz moje grzechy i weź mnie do nieba.
Please apply your blood to my account. Forgive my sins and take me to heaven.
W imieniu Jezusa. Amen.
In Jesus' name, amen.
Biblia mówi, jak zawołasz do Pana, będziesz zbawiony.
The Bible says, if you call upon the Lord, you shall be saved.
Jeśli poprosiłeś Pana, żeby cię zbawił, On obiecał, że to zrobi.
So if you've asked the Lord to save you, he promised he'd save you.
Twoim zadaniem jest teraz wzrastać.
Now your job is to grow.
Czytaj swoją Biblię, módl się, przyłącz się do dobrego, opartego na Biblii Kościoła i zacznij wzrastać.
Read your Bible, pray, get involved in a good Bible-believing church, and begin to grow to be a good Christian.
Dziękuję bardzo. Zadzwoń lub napisz, jeśli możemy ci jakoś pomóc.
Thank you so much. Call or write if we can be any help at all.
Chętnie to zrobimy.
We'd be glad to help.
For more information on other materials offered by Creation Science Evangelism, call us at eight five oh, four seven nine, D I N O. That's eight five oh, four seven nine,